Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery Lecha Poznań w FIFA dwadzieścia jeden. Dzisiaj rozpoczynam od meczu z Wartą, potem Wisła Płock, Glasgow Rangers, Podbeskidzie Bielsko-Biała i na sam koniec Pogoń Szczecin. Tak prezentuje się ligowa tabela. Trzecie miejsce to nas nie ma prawa satysfakcjonować, ale jeśli wygramy mecz z Wartą, wskoczymy na drugie miejsce w tabeli z małą stratą do Pogoni. Taki mamy podstawowy skład. I co? Chcemy okazać się być najlepsi w Poznaniu. Zaczynamy pierwsze spotkanie. Dobrze Tiba, zagranie do Modera. Moder rozrzuca tę grę, Kamiński w polu karnym. Uderza, ale niestety bramkarz świetnie interweniuje. Jeszcze Moder to zgarnął. Moder dobrze zastawia piłkę, był faulowany, przywilej korzyści. Isak w polu karnym. Mikel Isak do prawej nogi, jeszcze odegranie Ramirez, Tiba i mamy jeden do zera. Ależ rozklepaliśmy tutaj Wartę. I bardzo szybko, bo już w jedenastej minucie wychodzimy na prowadzenie. Rzut wolny, Trałka i Szczepaniak podchodzą do piłki, Trałka przebiega, Szczepaniak uderza i na spokojnie łapie to Bednarek. Świetnie tutaj Kamiński napędza tą akcję, wypuszcza Puchacza, Tymoteusz Puchacz ma mnóstwo miejsca i czasu, co wymyśli w tej sytuacji? Puchacz uderza, broni to Lis. Niestety świetna interwencja bramkarza Warty, a Puchacz powinien uderzać z lewej nogi. Wznawiamy od autu, Czerwiński dojrzał Tibę, Pedro Tiba, Marchwiński, Marchwiński na Isaka i nie ma niestety dwa do zera, a to była stuprocentowa okazja. Klubś, Isak, dobrze się tutaj zabrał, zagrywa do Tomczaka, Tomczak i mamy dwa do zera. Na tego chłopaka naprawdę można liczyć. W młodzieży siła, warto zdolnym dawać szansę. I wygrywamy dwa do zera, znów ten młodzian Tomczak zachwyca. Jako oczywiście zmiennik Maciej Tomczak, zapamiętajcie to nazwisko, bo niedługo może znaczyć wiele w tej karierze. Tutaj widzimy statystyki, pełna dominacja Lecha Poznań, jeśli chodzi oczywiście o sytuacje bramkowe, bo w posiadaniu piłki nigdy nie będę mistrzem, jak gram oczywiście na bota. I co? Przechodzimy dalej. No i jesteśmy po pierwszym spotkaniu, drugie miejsce w tabeli nadal nie jest to, co, o czym marzymy, my chcemy mieć pierwsze miejsce. Pamiętajmy, że ten sezon ma zaledwie trzydzieści kolejek. No i tutaj nie można sobie zbyt często pozwolić na stratę punktów. Wisła Płock to jest rywal, którego trzeba spokojnie ograć i jak najszybciej zapomnieć o tym spotkaniu, szykując się na ważniejsze. Zaczynajmy drugie spotkanie. Dobrze, tutaj Tomczak. Jeszcze zagranie do Czerwińskiego, tym razem Tomczak dostaje szansę w podstawowym składzie. Tomczak w polu karnym zagrywa i świetnie tutaj Wrąbel interweniuje. Jeszcze piłka odbiła się od Isaka, ale ponownie kończy w rękach bramkarza. Tiba, jest tutaj Isak, Mikel Isak, dobre wycofanie, Jakub Moder. Moder zablokowany, jest tutaj Isak, ale uderzył prosto w Wrąbla. Tutaj powinien zdecydowanie uderzać do boku, a ta piłka jeszcze nie wyszła nawet na rzut rożny. Puchacz.
Puchacz wypuścił Kamińskiego, Kamiński ma wręcz autostradę. Kamiński w polu karnym, czy poda na pustaka? Tak jest, ale tutaj świetny wyblok obrońcy, który uratował sytuację. Jeszcze Tiba, zagranie do Ramireza, Ramirez zaczyna swój taniec w polu karnym. Ramirez na chwilę stracił piłkę, szybko ją odzyskał Tomczak do Isaka. Isak, niestety ten strzał naprawdę pozostawia sporo do życzenia. Dobrze Sheridan, Kilian Sheridan. Cóż za zastawka, może podawać. Zwleka z tym Irlandczyk, dojrzał Szwocha. Szwoch, Wolski, jeszcze strzał tutaj Merabaszwiliego. Ale tym razem Bednarek staje na wysokości zadania. Ramirez napędza naszą kolejną akcję. Wypuszcza Marchwińskiego. Marchwiński i Wrąbel wygrywa ten pojedynek. Cóż za mecz gracza Wisły Płock. Naprawdę w bramce dokonuje cudów. Tiba zagrywa na krótko, Sykora. Dojrzał Szatkę, Szatka do Puchacza. Puchacz z prawej jednak potrafi, mamy jeden do zera. Ależ fantastycznie wykończył to nasz lewy obrońca z inklinacjami ofensywnymi. Sheridan do Giestera, jeszcze Sheridan. Wypuszcza Gierstena, ten jest w polu karnym. Strzał, ale Bednarek nie dał sobie założyć siatki. Ta interwencja może być na wagę trzech punktów i tak się dzieje. Wygrywamy jeden do zera. Myślałem, że będzie nam tutaj się zdecydowanie łatwiej grało na Estadio da Cruz. No ale jednak tutaj widzimy, wygrywamy zaledwie jeden do zera. Świetnie spisał się Wrąbel, jeśli chodzi o oceny poszczególnych piłkarzy. Tutaj Puchacz spisał się fenomenalnie, bramka naszego lewego obrońcy, ale bramkarze bronili na kozackim poziomie. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy już po dwóch spotkaniach ligowych. Dwa zwycięstwa to jest najważniejsze. I musimy kroczyć tak właśnie od zwycięstwa do zwycięstwa, żeby być na tym miejscu, na którym chcemy, czyli na pierwszym, ale pamiętajmy, Pogoń ma jeszcze zaległe spotkanie, więc jeśli wygra, to oczywiście nas przeskoczy. Mecz z Glasgow Rangers już jest tak naprawdę o nic. Mamy zapewnione pierwsze miejsce w grupie, ale jeśli możemy pokonać naszego rywala i skomplikować im drogę do awansu, to ja jestem pierwszy do tego. I co? Bez przedłużania zaczynamy trzecie spotkanie. Dobrze, walczymy o tą piłkę. Niestety gracze szkoccy utrzymali się przy niej. Kamara szybko ją traci. Dobrze, Arabidze. Arabidze, ależ trafienie! Gruzin zrobił to spektakularnie. Przy tym strzale żaden bramkarz na świecie nie dałby rady. Rozpoczęliśmy od pięknego trafienia, a teraz nasi rywale chcą odpowiedzieć. Kamara, Finn na pole karne, Hadzi nie przejął tej piłki, Szatka popełnia błąd. Hadzi i broni to Bednarek. Oj, ten bramkarz ma tą formę, o której zawsze marzył. Tracą tutaj piłkę Szkoci. Ramirez wypuszcza Isaka. Isak pędzi w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Isak, odskoczyła mu piłka i kończy ona w rękach McLaughlina.
Dobrze Airfield, wycofanie, Tavernier do Morelosa, Morelos z pierwszej do Arfielda, Arfield w polu karnym, Bednarek wychodzi i przechwytuje tą piłkę. Jest dzisiaj pewnym punktem zespołu. Długo zastanawia się, co zrobić, Bednarek podaje na krótko, Szatka do Tiby, Pedro Tiba na spokojnie do Sykory, Sykora, zagranie do Kaczarawy, Kaczarawa wypuszcza Klupsia, Klupś ma dobrą sytuację, żeby podwyższyć wynik. Tymoteusz Klupś dogrywa, Kaczarawa zablokowany. I niestety straciliśmy okazję. Castro Moral, Morelos, Castro Morelos, dwójkowa akcja, Castro do Morelosa, Morelos i niestety jeden do jednego, osiemdziesiąta dziewiąta minuta i ta bramka naszym rywalom może dać awans. I to spotkanie kończy się remisem jeden do jednego, no niestety nie udało nam się wygrać. Po pięknej bramce Arabidze prowadziliśmy, chyba warto ją zobaczyć jeszcze raz w powtórce. Tutaj widzimy przyjęcie, Arabidze zszedł do lewej nogi, długo się nie zastanawiał i uderzył po prostu perfekcyjnie, dokręcając tą piłkę. Tutaj mało który bramkarz, a nawet może i żaden nie dałby rady, więc tutaj bramkarza Szkotów nie można winić. Jeśli chodzi o oceny piłkarzy, to Arabidze spisał się bardzo dobrze, ciężko mieć do niego jakieś pretensje. Bednarek trzy interwencje, bramkarz Szkotów dwie. No ale mecz kończy się podziałem punktów. Przechodzimy dalej. Oczywiście nic nas to nie kosztowało, bo pierwsze miejsce musieliśmy utrzymać, nie ma innej opcji. Tutaj trzeć, trzecia Benfica, z drugiego miejsca ekipa Glasgow Rangers wychodzi. Kto wie, jakbyśmy wygrali, to może Benfica awansowałaby dalej, a wiecie, że mam sentyment do tej drużyny. A teraz szykujemy się do starcia z Podbeskidziem Bielsko-Biała. Zobaczymy, jak nam pójdzie akurat z tym rywalem. Gramy przed własną publicznością, chcemy wygrać. Zaczynamy. Czwarte spotkanie. Dobrze Isak, świetna kontrola piłki. Mikel Isak do Arabidze. Arabidze na spokojnie się tutaj przedarł. Arabidze w polu karnym. Arabidze nadal holuje piłkę. Nabrał pewności siebie Isak. Jeszcze tutaj blok po strzale Tiby, ale przy dobitce niestety nie pada bramka, tylko piłka ląduje obok. Dobrze Biliński. Biliński do boku Marzec. Marzec jeszcze odnalazł Danielaka. Danielak i strzał mamy Ubinka, który zdobywa gola, ale ta bramka nie ma prawa być uznana. Ewidentny spalony i sędzia musiałby być ślepy, żeby tego nie zauważyć. Ubink dobrze bawi się piłką. Zagranie do Biedrońskiego. Bied... Bieroński. Bieroński! Aj, świetnie Bednarek. Naprawdę, ten bramkarz daje ci spokój. Lech w natarciu, Czerwiński wypuszcza Isaka. Isak pędzi w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Czy poda? Uderzył jednak i mamy jeden do zera. Kapitalne wykończenie w polu karnym. I bramkarz był tylko biernym obserwatorem. Ramirez. Ależ pobawił się piłką. Kamiński, to może być podwyższenie tuż przed przerwą. Kamiński w polu karnym. Kamiński do prawej nogi. Odnaleziony Ramirez. Blok, ale poprawka idealna. dwa do zera. Spektakularna bramka Hiszpana.
Potrafił odnaleźć się w tej sytuacyjnej okazji. Podbeskidzie jeszcze walczy. Bieroński dobrze się przebił. Biliński. Biliński w polu karnym. Czy uderzy? Tak jest. I broni to Bednarek. Tak jest. O takiego bramkarza nic nie robiłem. Tomczak. Tomczak, dobra kontrola. Zagranie do przodu. Tiba. Jest tutaj Czerwiński. Tam obiega na spokojnie. Tomczak czy otrzyma podanie w tempo? Oczywiście, że tak. Tomczak, ależ ma dużo miejsca. Co wymyśli w tej sytuacji? Tomczak na skraju pola karnego wbiega, dogrywa. Tiba! I spokojnie Polaczek. No, Podbeskidzie też ma dobrego bramkarza. Dobrze, Marchwiński jednak zablokowany. Isak. Dojrzał Klupsia. Klupś na spokojnie do Puchacza. Puchacz piłka na lewej nodze. Polaczek wygrywa pojedynek i jeszcze obrońca go ratuje. Osyra popisał się bardzo dobrą interwencją. No i jeszcze możemy być tutaj świadkami rzutu rożnego. Widzimy tam zawodnik bieg, ale bardzo powoli. Ale wreszcie Tiba dobiegł na miejsce. Zagrywa do Tomczaka. Tomczak, piłka na lewej nodze. Uderzenie i spokojnie Polaczek. No, Podbeskidzie bramkarza na pewno ma dobrego. Marchwiński wypuszcza Isaka. Isak jeszcze do Tomczaka. Tomczak wreszcie zdobywa bramkę, ależ to jest młody talent. Oj, chłopaku, możesz mieć naprawdę ciekawą karierę. I wygrywamy tutaj na spokojnie trzy do zera. No i trzeba pochwalić Polaczka, powiedzmy sobie szczerze. Podbeskidzie dostało zasłużone lanie, ale ich bramkarz na spokojnie mógłby bronić w lepszym klubie, jakby się tak spisywał. No bo obronił ile się dało, a przy straconych bramkach był bez większych szans. Niby tylko trzy interwencje, wydawało mi się, że było ich zdecydowanie więcej. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy już po spotkaniu z Podbeskidziem. Spokojne zwycięstwo, wskakujemy już oficjalnie na fotel lidera. Jeden punkt przewagi nad Legią Warszawa i Pogonią Szczecin. Mamy okazję, by podwyższyć nasze prowadzenie nad Pogonią. Bezpośrednie starcie. Ostatni mecz w tym odcinku, zobaczymy jak nam pójdzie. Mam nadzieję, że wybornie. Własna publika niech poniesie nas do zwycięstwa. Zaczynamy to widowisko. Dobrze tutaj Ramirez. Ramirez do Modera, Moder do Kamińskiego. Kamiński i mamy jeden do zera. Szybkie otwarcie. jedenasta minuta i od razu trafienie dla Lecha Poznań. Dobrze, tutaj Arabidze, Arabidze, naciska na niego Tomczak, więc musi się starać, ale świetnie tutaj Stipica. Ale Arabidze też nie zwalnia tempa. Będzie ciekawa rywalizacja o pozycję prawego pomocnika. Kto uderzy rzut wolny? Został przy piłce Frączczak! A przepraszam, to był Gorgon. Ale ten strzał pozostawia sporo do życzenia. Ramirez, jeszcze tutaj Tiba. Tiba napędza tą akcję. Ramirez! I strzał kilka centymetrów obok bramki. Było blisko.
Dobrze, Arabidze, jest ruletka. Arabidze do Czerwińskiego, Czerwiński rozpędza się. Ma mnóstwo miejsca i czasu, by podjąć słuszną decyzję. Dogranie do Tiby, Tiba i broni to Stipica. Jak widać, to jest odcinek bramkarzy. Świetnie Drygas. Zagranie do środka, Cibicki. Odegrał Dąbrowski, jeszcze Gorgon. W polu karnym zagranie do Cibickiego. Cibicki wycofał, ale Czerwiński to na moment przejął. Jeszcze raz Cibicki. Cibicki bawi się tutaj Szwed. Odegranie Gorgon. Wycofanie. Spokojnie tutaj Pogoń konstruuje tą akcję. Gorgon. Ależ nas tutaj ośmiesza w pojedynkę. Ale na Bednarka nie ma mocnych i broni w tej sytuacji. siedemdziesiąta ósma minuta. Drygas do Kucharczyka. Kucharczyk ma wręcz autostradę po prawej stronie. Niepotrzebnie zwalnia Kucharczyk. Do środka Dąbrowski, Drygas i broni to Bednarek. Oj, gdyby nie ten bramkarz, byłoby z nami cienko. Końcówka meczu, Puchacz. Nieodpowiedzialnie Klupś, Cibicki. Jest sam na sam z bramkarzem. Cibicki uderza. Jest pusta bramka i dobitka jeden do jednego. Czekajcie, czyżby wynik się nie zmienił? O co tutaj chodzi? Spalonego nie było, sędzia nie podniósł chorągiewki. I chyba zakończył spotkanie tuż przed tą dobitką. No to jest jakiś piłkarski, piłkarski skandal. Przecież takie coś nie ma prawa się wydarzyć. Czekajcie, ja muszę zobaczyć. No nie ma tutaj powtórki bramki. Czyli sędzia zakończył to w momencie dobitki. Nie no, pomyślcie sobie, że takie coś wam się dzieje w Ultimate Team w ostatniej akcji meczu przy jeden do zera dla rywala. No przecież nie jeden pad to by tego nie wytrzymał. Niby to było na moją korzyść, ale takie coś nie ma prawa dziać się w grze. Przecież to jest jakiś piłkarski skandal. Przechodzimy dalej. Wygrywamy to spotkanie, ale nie powinniśmy. Tutaj powinien być remis jeden do jednego, bo jak sobie potem spojrzałem na stopklatce, to tam nie było spalonego. To była czysta sytuacja na dobitkę, a sędzia zakończył. W momencie, gdy zawodnik dobijał do pustej bramki. Nie no, tak nie może być, przecież to jest pełnoprawna gra, a to wygląda jak jakieś free to play za, za nic, bo by było darmowe. Z kim zagramy w Lidze Europy? A Z Alkmaar, naprawdę dobre losowanie, ale nadal jestem zdumiony tą sytuacją, bo nie ma prawa tak się dziać w jakiejkolwiek grze. Dobitka na pustą, to sędzia nie może nagle kończyć meczu od tak. Oj, będzie to ciekawa edycja. Lopez najlepszym strzelcem na razie w Ekstraklasie, Ramirez najwięcej asyst, a Boruc jedno czyste konto więcej niż Bednarek. Jeśli chodzi o następny odcinek, to zobaczmy, z kim zagramy. Legia Warszawa, Jagiellonia Białystok, Zagłębie Lubin, Piast Gliwice i jeszcze tam wcześniej Cracovia, więc jeszcze nie zagramy z A Z, ale za to będzie okienko transferowe. No i w sumie zobaczymy, jak nam pójdzie w tym okienku, czy uda nam się kogoś fajnego kupić. Mam nadzieję, że nie będzie już dochodziło do takich sytuacji jak w meczu z Pogonią, no bo to wiadomo, to jest mecz na bota jeszcze, to sytuacja oczywiście na niekorzyść bota, ale wyobrażam sobie, co by się działo, gdyby takie coś stało się w jakimś ważnym meczu online.
A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. Mam nadzieję, że już do takich sytuacji nie będzie dochodziło. Dziękuję za ten materiał, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym.